Witam szanowne wędkarskie grono. Eee, po raz ostatni w tym roku wybieram się na rybki. Nie jest to zakończenie sezonu, ponieważ e, dla mnie póki pogoda sprzyja, nie ma końca sezonu. Nawet jak jest e, lód, to jedzie się gdzieś połowić z lodu. E, Mamy dwudziestego ósmego grudnia, godzina szósta czterdzieści cztery. E, Wybieramy się na kanałek, zapolować znowu na leszczyki, pobawić się trochę z rybkami. Mam nadzieję, że zmiana pogody, która akurat nastąpiła tej nocy, nie wpłynie jakoś drastycznie na, na ilość tych brań. Były fajne temperatury utrzymujące się mniej więcej w takim samym zakresie. Dzisiaj już ma być siedem stopni na plusie. Podejrzewam, że leszczyk pójdzie w toń, natomiast może płotka się pojawi, bo już będzie cieplej. No niestety, taki dzień, trzeba to wykorzystać. Później już nie będzie okazji, zaraz Sylwester. E, jeszcze co prawda e, nie mam nowych znaczków, więc nie wiem, e, kiedy to nastąpi kolejny raz. E, dzisiaj troszeczkę jest mocny wiatr, ale akurat z doświadczenia wiem, że w, w te miejsce, które jadę, jest fajnie osłonięte drzewami, krzakami. Mam nadzieję, że tam troszeczkę to stłumi, że nie będzie on wiał z innej strony. Troszeczkę dzisiaj zmienię taktykę, e, troszeczkę pokombinuję z mieszankami. E, przygotowałem też konopie na tę płoć, e, parzyła się ona w termosie. No zobaczymy, jak będzie. Ostatnie wypady były bardzo fajne. Wyniki były mniej więcej od siedmiu do dziewięciu kilo. No chciałbym w końcu pobić ten, ten, ten swój rekord, tak, dwunastokilowy. Może akurat dzisiaj się uda, takie, takie będzie szczęście i super zakończy się e, ten rok. Teraz pokrótce opowiem o tej zmianie tak jakby taktyki, bo nie wiem, czy na miejscu będę miał e, okazję to nagrać. A to z powodu tego, że to miejsce jest bardzo oblegane przez wędkarzy i, i nagrywanie jest trochę takie, można powiedzieć, jeszcze w moim przypadku krępujące. Człowiek się miota nie do końca, wszystko idzie tak, jakby chciał. Ostatnie razy, które byłem, nie nęciłem wstępnie. Prawdopodobnie teraz myślę, że mógł być to błąd, ponieważ Na tą dużą ilość ryby, która jest na kanałku, ona po prostu się nie utrzymywała, bo zjadała te małe ilości, które podawałem często w małym koszyku, jej nie wystarczyły. Tym razem wyciągnę w końcu wędkę do nęcenia. Przetestuję nowy kołowrotek, który na nią założyłem. I zanęcimy. Zanęcimy mieszanką, którą pierwszy raz zrobiłem. Mieszanka jest dosyć kleista, ale nie użyłem do tego żadnego kleju. A to, co zastosowałem do tej mieszanki, to opowiem później, czy też w następnym filmie to wyjaśnię. Zobaczymy, jak to się uda, czy to się spisze. Oczywiście będę robił wałki. Wałki będę spajał jednak bentonitem w różnym stopniu sklejenia, tak aby przez cały czas wędkowania wabiły tą rybę, czy też utrzymywały tego leszczyka, żeby on tam miał w czym grzebać, czego szukać. A nierazu na z ostatnich wypadów w zasadzie bardzo rzadko kiedy używam Jokersa, Jokersa i ochotkę, to zazwyczaj biorę sobie na zawody. Na rekreacyjnym tego nie używam. Nie zauważyłem z tego powodu, żebym miał jakieś e, gorsze wyniki od kolegów obok, którzy używali, więc e, nie bawię się w niego. E, jedynym jakim mięchem, które rzucam do tych mieszanek, to jest e, mrożony biały robak, czerwony, pinka, no co mi tam zostało, wrzucam to do torebek e, i to mrożę. Wędka, którą używam do nęcenia, jest firmy Rumpol. Jest to jedna z, jedna z najbardziej skupywanych wędek na Allegro, to też ja ją kupiłem. Wędka jest w cenie bodajże osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt złotych. Także nie, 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 nie będzie jakiejś wielkiej straty w razie czego, jak kiedykolwiek coś się z nią stanie, czy pęknie, czy, czy, czy strzeli. Bardzo fajna wędka w małych pieniądzach, naprawdę bardzo wytrzymała, bo to też takie opinie opisywali użytkownicy na Allegro. trzysta sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu gram, fajnie miota się zapakowaną szklanką, którą wcześniej ważyłem, miała jakieś sto pięćdziesiąt gram. Co prawda daleko nie rzucam, bo to są odległości mniej więcej do trzydziestego piątego metra, ale nie obawiam się o to, że cokolwiek jej się stanie, no bo wiadomo, w tych pieniądzach nie będziemy tego tak bardzo żałować. Jest ten okres trochę chłodniejszy, więc ta rybka już tak nie bierze agresywnie. Brania są, można powiedzieć, że bardzo delikatne, więc tutaj też troszeczkę zmieniłem ten zestaw, na który łowię. Zastosowałem Feederolink firmy Lorpio.
To też tam widzicie na fotkach. Łowię już na niego drugi raz, bardzo fajnie się spisuje, mega. Do tego mam także zamontowaną feedergumę Flagmana. Wszystkie te rzeczy i, i sprzęt będziecie mieli w linku poniżej filmu. Tam sobie można będzie przejść do, do, do sklepu, w którym to kupiłem i sobie popatrzeć, czy też zakupić. Skróciłem także przypon do czterdziestu centymetrów dzięki temu i feeder link bardzo szybko widzę brania, mogę na to szybko reagować. Przy dłuższych przyponach bywało tak, że ta rybka pobierała ten pokarm, ale z powodu tego, że jest w tym okresie leniwa, potrafiła nawet mi stać z tym przyponem i w czasie, kiedy chciałem przerzucić, zwinąć, okazało się, że już mam rybę na, na haku. Także to bardzo fajnie działa na podstawie ostatnich kilku razy. Myślę, że i dzisiaj też zadziała, a jak nie, to będziemy kombinować w trakcie łowienia. Także więcej nie będę już nic gadał, jedziemy nad wodę, trzeba się skoncentrować na drodze. Resztę nagramy już nad wodą. No i dojechaliśmy na miejsce, o dziwo jest pusto, nie ma nikogo. Chyba wszyscy jeszcze po świętach nie doszli do siebie. Można sobie blisko zaparkować. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, bo jest ciemno. A i z tego powodu musimy poczekać, aż się rozwidni. Ale w międzyczasie już sobie wszystko poznoszę. No dobrze, jeszcze jak było e, dosyć ciemnawo, stanowisko już sobie rozłożyłem, wszystko odmierzyłem wędki. Nie nagrywałem, bo to i tak byłoby słabo widać. E, teraz e, przystępuję do wypakowania zanęt. Wszystko mam przygotowane dzień wcześniej, żeby już się nad wodą tutaj nie, nie paplać, nie, nie mrozić rąk. Tutaj mam przygotowaną zanętę do łowienia. Dwie zanęty Match Pro z ziemią torfową. To jest do łowienia. Delikatny, fajnie rozsypujący się materiał. Już mamy przygotowane. Nie dodajemy tam żadnych dodatków, wszystko będziemy dodawać w czasie łowienia. No i mamy teraz tą drugą, którą także przygotowałem dzień wcześniej, czyli tą wspomnianą do nęcenia. Jest bardzo kleista, więc fajnie się będzie formowało z tego wałki. Długo będzie się rozmywała w wodzie. Oczywiście, tak jak wspomniałem, nie dodany jest tu żaden klej. Dodałem taki pewien specyfik, na razie tajemnica, a później jak uda się nam cokolwiek Na to połowić. Wyjaśnię to w przyszłym filmiku. Oczywiście z tego będę kleił wałki. Z dwa będą sklejone tak, jak ona teraz wygląda. W kolejnych będę dodawał po trochu bentonitu, żeby to dłużej zalegało na dnie. Na razie tyle nam starczy. Podam na wstępnie około może pięciu, sześciu wałków. Resztę sobie jeszcze zostawiłem w torebce na późniejsze donęcenie. Do tego oczywiście jeszcze mam przygotowane konopie, które były kilka razy parzone w termosie. Teraz tylko trzeba odlać wodę. No i trochę dodamy. Resztę sobie zostawimy, aby dodawać w czasie łowienia do koszyka. Wszystko mamy już przygotowane. Mam troszeczkę problem z robaczkami, bo się nie rozmroziły. Ale może jakoś wydłubię i dodam do, do tego wstępnego nęcenia później w trakcie. To już pewnie już będą e, rozmarznięte. O, jeszcze nasze żywe robaczki jeszcze się nie obudziły. Konopia. Jeszcze jeden taki dodatek, który ostatnio stosuję. Nie wiem, czy się sprawdza, czy nie, ale widzę, że ryby trawią go. Dobra, teraz bierzemy się za lepienie wałków. Ok, wałki na wielkość będą tak jak ta szklanka Jacksona. Dwa pierwsze będą sklejone bez dodania bentonitu, tak aby szybciej to zapracowało. Bardzo lepka jest ta mieszanka. Na przymiar fajnie. I kolejne już dodam bentonitu. Mamy w zanadrzu te nasze niewyspane. Na początku tyle. Z tego ukleimy kolejne dwa wałki, później jeszcze dosypiemy bentonitu. Już po dodaniu bentonitu całkiem inaczej to się klei. Już takie twardsze się zrobiło. No, troszeczkę za małe, ale po zaczopowaniu będzie się trzymał. Dobrze. I do kolejnych jeszcze jedna porcja bentonitu. Myślę, że to na razie będzie tyle. No, już bardzo się klei. Dwa w tej chwili mamy, dwa, cztery, sześć, siedem wałków. Myślę, że to póki co nam wystarczy. Obmyjemy rączki i zaczniemy nęcić. Ok, bierzemy się za wstępne nęcenie. Wałki już mam przygotowane. Lekko przyczopować.
Trzyma się fajnie. I nęcimy. Pierwszy poleciał. Ok, wstępne nęcenie zakończyłem. Teraz niech sobie troszeczkę woda odpocznie. Bierzemy się za zamontowanie przyponu. Tak wygląda zestaw, o którym wcześniej wspomniałem. Do tego koszyk Mariusza Kurka. Wszyscy tutaj bardzo dobrze znają te rękodzieło. Polecam. Link też będzie w opisie. Dwa stopery odstawiające feeder gumę i na końcu szybko złączka. Montujemy przypon i zaczynamy zabawę. Przypon zamontowany na haku jak zwykle ląduje biały i biały barwiony na czerwono, bo uważam, że tutaj czerwony kolor to jest podstawa. Koszyczek piętnastogramowy, cztery oczka. No i teraz stworzymy mieszankę, czyli zanęta, trochę konopi, trochę tych nieszczęsnych, nierozmrożonych robaków i peleciku czosnkowego. I ten zestawik ląduje do wody. Zostaje nam czekać tylko na efekty. Pierwsze brania już są sygnalizowane. O, i mamy pierwszą rybkę. Długo nie trzeba było czekać. Prawdopodobnie leszczyk. Mały leszczyk, ale już cieszy. Coś się dzieje w każdym bądź razie. Taki gigant.
Kolejny koszyk w wodzie. Szczytóweczka delikatnie napięta, praktycznie zostawiam ją jak najbardziej możliwe na prosto, aby widzieć każde minimalne uciągnięcie. I jak widać po wodzie, jak wcześniej wspomniałem, mimo sporego wiatru, który za plecami naprawdę szaleje, wodę mamy piękną, krzaczki nas osłaniają. O, już widzę kolejne branie. Jest i kolejna rybka. Czyli zabawa zapowiada się przednio. O, spadła. No cóż, i tak bywa. W zasadzie co, co rzut to jest rybka, także na razie jest fajnie. Zobaczymy przy tym naszym założeniu uda nam się utrzymać te rybki do końca naszego dzisiaj łowienia. O, na pewno. O, też leszczyk. Już troszkę większy. O, delikatnie za dolną wargę, bardzo delikatnie. Widać, jak one ten pokarm pobierają. W zasadzie jest za same, za samą skórkę tylko. Nie zdążyło dobrze opaść. I już mamy zapewne kolejnego leszczyka. Wydaje się trochę cięższy. O, ten już jest. Podobny rozmiar do tamtego. O. Także delikatnie, zobaczcie, tylko jest za, za skórkę.
Jeszcze taki krótki przerywnik w trakcie oczywiście tego filmu, bo po tym przerywniku e, jeszcze będzie kilka fajnych ujęć rybek, no i oczywiście efekt końcowy. E, dlaczego przerywam? No niestety e, nie mogłem nagrać większości brań, a to z tego powodu, że kolejny raz GoPro e, się obraziło, zawiesiło, wyczerpało mi dwie baterie. Taki to sprzęt, tak bywa. E, brania chimeryczne, bardzo delikatne. Widać było, że ryba jest, no i tak jak podejrzewałem, że zrobiło się trochę cieplej. E, te leszczyki stały w tonie, widać to było po, po nawet po tym, jak spinningiści znowu przypadkowo zaczepiali leszczyki za kapotę. Kilka fajnych płotek jednak się pojawiło, w tym tam na zdjęciu będzie widać jedna już taka większa, fajna, e, ale nie było tego dużo. E, leszczyków też nie było jakiś ogrom. Nie powiem, że złapałem dużo mniej niż ostatnimi czasy. Wynik podejrzewam, że będzie podobny, czyli tam gdzieś w granicach pewnie osiem kilo, dwadzieścia pięć sztuk bodajże. Sporadyczne brania. Po szczytówce widać było, że ta ryba gdzieś się kręci, bo cały czas były delikatne uciągnięcia i mimo nawet krótkiego przyponu nie były te brania jakoś bardzo agresywne. Trzeba było naprawdę wpatrywać się w szczytówkę, żeby cokolwiek wciąć. Może przy delikatniejszej szczytówce, chociaż ja miałem zero przecinek siedemdziesiąt pięć, może przy delikatniejszej byłoby to jeszcze bardziej widoczne. No ale nic, ostatni dzień w tym roku uważam za udany. Ryb nie ważyłem, bo już nie chciałem ich męczyć, szybko wróciły wszystkie do wody. Jeżeli film się spodobał, poproszę o kciuka w górę, a jeżeli macie ochotę, to zasubskrybujcie ten kanał. To daje takie trochę więcej motywacji do tego, żeby jeździć, nagrywać, testować, kombinować. No i ogólnie jest bardzo miło. Także teraz zobaczycie jeszcze kilka ujęć rybek. No i to, co udało mi się nazbierać w siatce. Dziękuję bardzo za cierpliwość i za obejrzenie tego filmiku. Oczywiście w przyszłości będę starał się w miarę możliwości e, kręcić kolejne. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się.